Witam na pierwszej części konferencji prasowej po spotkaniu trzeciej kolejki Fortuna pierwszej ligi. Z nami trener gości, pan Tomasz Kafarski. Panie trenerze, bardzo proszę o kilka słów podsumowujących dzisiejszy mecz.
Wiedzieliśmy, że to będzie trudne spotkanie i takim to spotkanie było, ale przyjechaliśmy w pełni wiary i pewności w to, co robimy od samego początku. Dążyliśmy do zwycięstwa. Trochę sytuacja się pokomplikowała po zdobytej bramce na 1 na 1, a przed tą sytuacją mieliśmy kilka bardzo dogodnych sytuacji. Bardzo cieszymy się z tych trzech punktów i od jutra będziemy się przygotowywać do kolejnego ważnego spotkania.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Czy mają panowie jakieś pytania?
Ja tam, jeśli mogę, Tomasz Franczak, Dziennik Polski, Gazeta Krakowska. Panie trenerze, początek mieliście trudny sezonu, bo to dwie porażki. Czy to jest taki moment, w którym już człowiek się trochę zaczyna denerwować? Czy ta jego wysiłki przyniosą odpowiedni skutek?
Znaczy pewnie no, uważam się za doświadczonego trenera. Pewnie by tak było nawet po takim bagażu doświadczeń, jaki mam, gdybym widział, że drużyna kompletnie nie funkcjonuje. My w tych dwóch meczach graliśmy dobrą piłkę. Także przyjechaliśmy dzisiaj to samo tu zagrać i na szczęście dzisiejszy mecz przyniósł nam upragniony pierwszy punkt.
Nie słyszę dodatkowych pytań, także trenerom bardzo dziękujemy.
Dobranoc, dziękuję.
Życzymy spokojnego powrotu do Nowego Sącza. Dziękuję. Dobry wieczór, witam Państwa na drugiej części konferencji prasowej po spotkaniu trzeciej kolejki Fortuna pierwszej ligi. Z nami trener Puszczy Niepołomice, pan Tomasz Tułasz. Panie trenerze, bardzo proszę o Pana komentarz do dzisiejszego meczu.
Boli porażka, mimo że zdawaliśmy sobie sprawę, że przyjeżdża zespół, który przegrał dwa mecze, ale przegrał z zespołami, które będą walczyły o awans w tej lidze. Myślę o Miedzi i Termalice i czołowymi zespołami. Widzieliśmy, że przyjeżdża dobry zespół, zespół, który jest mocniejszy niż rok temu i to dzisiaj potwierdził. Było nam bardzo trudno funkcjonować w sytuacji, w której nie wykorzystywaliśmy też swoich sytuacji. Jak dla mnie za dużo przeciwnik miał swobody w działaniach ofensywnych i to nam przeszkadzało w realizacji naszych celów. Ciężko się przyjmuje porażkę, no niestety jest ona dzisiaj naszym udziałem. Gratuluję Sandecji zwycięstwa. My postaramy się pozbierać jak najszybciej i do następnego meczu przygotować jak najlepiej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze.
Panie trenerze, z perspektywy ławki szkoleniowca mam pytanie odnośnie taktyki i oceny jednej i drugiej połowy.
Która, pierwsza czy druga Pana zdaniem była lepsza w wykonaniu Pana podopiecznych? Wiem, one były dosyć sobie podobne, natomiast no właśnie, które 45 minut bardziej Pana zadowalają?
<clears throat> Myślę, że przede wszystkim za dużo swobody do przerwy daliśmy zawodnikom ofensywnym przeciwnika i tu uczulaliśmy naszych zawodników, piłkarzy, żeby przede wszystkim przecinali możliwość podania piłki do tych ofensywnych zawodników. Niestety nie realizowaliśmy tego, dlatego tyle swobody miał przeciwnik. Myślę, że też ważnym elementem była skuteczność, bo Mateusz Bartków ma doskonałą sytuację na wyrównanie. Potem jeden czy drugi stały fragment, ale też obiektywnie trzeba przyznać, że Sandecja też stworzyła sobie kilka tych sytuacji. Jeżeli pyta Pan mnie o mecz, jeżeli chodzi o dwie połowy, to na pewno w drugiej połowie lepiej realizowaliśmy te zadania. Odrobiliśmy straty po ładnej akcji i bramce Mbalo i przysnęliśmy. Przy golu na 2-1 zespół przysnął przy stałym fragmencie. Właściwie jeden zawodnik, przypadkowa bramka, bo odbiła się od pięty naszego piłkarza i zaskoczyła Karola. Trudno, to już jest za nami. Musimy się jak najszybciej pozbierać i jak najlepiej przygotować do następnych meczów. Dziękuję.
Ktoś z Państwa ma jeszcze? Tak, bardzo proszę.
Panie Przemek Panczak, Dziennik Polski. Ja mam takie pytanie, bo sporo było nieporozumień dzisiaj w obronie, również takich dosłownych. Była taka sytuacja, w której Michał Czarny odepchnął Mateusza Bartkowa, który go tam skrytykował za stratę piłki. Czy jak pan myśli, no bo pierwsze dwa mecze na zero z tyłu i było ok, dzisiaj coś się zmieniło. Ma pan jakiś pomysł, z czego to się dzisiaj wzięło? Takie...
Od początku było nerwowo i za nerwowo i widać było, że ta komunikacja nie jest na takim poziomie, jakim przyzwyczailiśmy i się do funkcjonowania i myślę, że to trochę zawiodło i wkradła się ta nerwowość, bo jedna sytuacja przeciwnika, druga po błędzie indywidualnym, oddaniu <clears throat> właściwie piłki na swojej połowie i wkradła się ta nerwowość i ona była widoczna. Robiliśmy wszystko w przerwie, żeby uspokoić trochę zawodników, no ale udało nam się na tyle, na ile nam się udało. Ja myślę, że Misiek wrócił po kontuzji, ta formacja się cały czas cementuje. Zgadzam się z panem, że trochę tych nieporozumień za dużo było jak na nasz zespół. W ogóle było za dużo sytuacji jak na to, co my, na nasze standardy dla przeciwnika i dlatego dzisiaj przegraliśmy mecz. Będziemy nad tym pracować, tak jak powiedziałem. Jest też gro zawodników, którzy czekają na swoją szansę. Zastanowimy się, czy już w następnym meczu nie dostaną takiej szansy gry. Dziękuję.
Nie widzę chęci zadawania kolejnych pytań, także trenerowi bardzo dziękujemy.
I widzimy się 21 sierpnia.